Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu, tym razem nie w piwnicy, tylko w twoim bloku z wielkiej płyty. <laughs> Ponieważ w piwnicy jest za zimno, a dlatego nie było czwartkowego filmu i dlatego jest jakiś taki domowy film, że udało mi się złapać tą taką chorobę, której nie mogę chyba powiedzieć nazwy, bo mnie zdemonetyzują, <laughs> ale taka popularna choroba, nie? Także na chorobowym troszeczkę opowiem wam obiecanego vloga, co jest nie tak z mediami motoryzacyjnymi w Polsce. Jak wiecie, trochę pracowałem w autoblogu, chyba dwa lata, ogólnie się kręcę w tej branżuni, jako że mam kanał motoryzacyjny, czy tam motoryzacyjno-rozrywkowy. No i powiedzmy, że coś mogę opowiedzieć o problemach tej branży, także jak spotkaliście się z nagłówkami, które mają niewiele wspólnego w ogóle z zawartością tekstu, albo z tekstami, które brzmią, jakby pisał je pięciolatek i czternaście razy powtarzał to samo zdanie, albo dodawał dwa akapity o niczym, to zaraz wam wytłumaczę. Ach, no jeszcze. Albo jak spotkaliście się z tym, że wszystkie testy nowych samochodów z jakiegoś powodu są hurra optymistyczne i nie pamiętacie, kiedy ostatnio spotkaliście się z testem nowego samochodu, który był krytyczny, to może trochę naświetlę wam, dlaczego tak się dzieje i co jest nie tak z tymi naszymi motoryzacyjnymi mediami. Okej, więc zacznijmy sobie od ważnej kwestii, jak są finansowane media motoryzacyjne. Jakby to nie jest wielka tajemnica, mój kanał jest finansowany w dokładnie ten sam sposób. Mam lokowania, mam jakieś tam reklamy jeszcze z AdSense'a wyświetlające się pod filmami na filmach i w ten sposób finansuję działanie mojej firmy, pracownika i tak dalej. Natomiast, czy z tego może się rodzić patologia? Anuż to zależy od podejścia firmy oraz od tego, w jakiej skali działasz, jaką masz pozycję. No, to też jest w stanie zrodzić patologię, o której wam powiem. Niestety w tej chwili w mediach motoryzacyjnych raczej nie zarabia się, powiedzmy, jak kiedyś, że częściowo można mieć dochody ze sprzedaży drukowanych gazet, bo nikt ich już nie kupuje, większość drukowanych e, tytułów już znikła. Zostały tylko nieliczne specjalistyczne, jak chociażby Classic Auto, dla którego piszę. Także wszystko opiera się na hajsie z reklam. I teraz oczywiście ma to pewną zaletę, mianowicie dostajecie, dostajemy treści za darmo, no ale za korzystanie z nich płacimy tym, że wyświetlają nam się reklamy. Czy też, że trafiają się artykuły, filmy w całości sponsorowane, które powinny być oznaczone, przy czym o tym też wspomnę, to też nie jest takie jasne, choć oczywiście ja tu nie będę ferował bezpośrednich oskarżeń, bo od tego jest UOKiK, a ja nie mam zamiaru walczyć z pozwami, wskazując, gdzie moim zdaniem jest nieoznaczona reklama. Skoro już powiedziałem wam o tym finansowaniu, no to teraz druga kwestia, która jest bardzo ważna dla mediów motoryzacyjnych i mediów w ogóle, to jest S E O. Więc jak działa to S E O?
Po pierwsze, najważniejszy rdzeń to fraza kluczowa, składająca się z kilku słów, która jest, powiedzmy, tym, co spodziewamy się, że ludzie wpiszą w wyszukiwarkę, żeby znaleźć nasz tekst, tą treść, którą przygotowaliśmy. I wokół tego musi się kręcić całe nasze przygotowanie S E O tekstu. Ważne jest też to, żeby tekst spełniał minimalny wymóg liczby słów przyznany przez Google'a. W czasach, kiedy ja pisałem, było to trzysta słów. Nie wiem, jak jest w tej chwili. Wtedy minimum było trzysta słów. Tak czy siak trzeba dojść do pewnego minimalnego progu, żeby w ogóle nam się ta treść pozycjonowała. I teraz tak. Żeby nam się dobrze pozycjonowała treść, bardzo ważne jest, by odpowiednią liczbę razy powtórzyć w tekście dokładnie tą frazę, którą wpisaliśmy jako kluczową. I teraz pojawia się drugi problem, mianowicie S E O było raczej zrobione pod język angielski, cały ten algorytm, więc niekoniecznie dobrze to działa przy odmianie przez przypadki, więc może się prowadzić to do tego, że na przykład trzeba tą frazę jakimś cudem upchnąć kolanem w mianowniku odpowiednią liczbę razy w tekście. Tu już możecie się domyślać, że to rodzi patologię numer jeden, czyli teksty, w których na przykład w nagłówku trzy razy jest powtórzone bez sensu to samo, powiedzmy, ten sam zlepek słów. Pomyślicie, no nie wiem, pisał to ośmiolatek. Nie, po prostu dziennikarz, pracownik musiał tak napisać, żeby mu się zgadzało S E O. Brzmi to jak gówno, ale tak trzeba robić, żeby się pozycjonowało. Często też znajdziecie w tekście takie zdania, które brzmią, jakby je tam po prostu, nie wiem, losowo wrzucono. Znowu to jest czysto pod S E O. I brzmi to idiotycznie, ale tak trzeba <laughs> robić, żeby w ogóle ktokolwiek zobaczył ten tekst. Tutaj w ogóle to jest dygresja, ale dlaczego częściej, częściej, często spotkamy się z tym, że jednak tekst będzie koślawy, a nie będzie super przemyślany tak, żeby zmieścić tą frazę S E O i napisać ładnie? Ano dlatego, że popularną praktyką ogólnie w mediach i w tym także motoryzacyjnych jest to, że ilość jest jakością samą w sobie. Teksty generalnie rzadko długo żyją. Robienie długich, jakościowych tekstów jest nisko opłacalne. Bardziej opłaca się wypuścić dużo krótkich newsów, które zbiorą kliki. Więc w efekcie dziennikarz, pracownik musi na przykład napisać kilka tekstów dziennie, więc zwyczajnie nie ma czasu na to, żeby rozwiązywać łamigłówkę pod tytułem jak ładnie wpleść frazę S E O w mój tekst, żeby brzmiał zajebiście, a jednocześnie, żeby się dobrze pozycjonował. Nie ma na to po prostu czasu. Zapytacie, no ale co z tymi klikami? No to proste. Dobry, jakościowy tekst jest w stanie, a raczej zazwyczaj wygeneruje mniejszy ruch, a zarazem mniej klików w reklamy niż gówniany news, który jest o niczym, ale kliknie w niego dużo ludzi i dużo ludzi zobaczy reklamę. Pieniądze nie są w jakościowych treściach, pieniądze są w treściach robiących kliki. Także ta, stąd jest jedna z głównych patologii mediów ogólnie i mediów motoryzacyjnych. Lepiej pisać gówno, które się klika, niż robić jakościowe materiały, które się nie klikną, bo nikt ci za to kurwa nie zapłaci po prostu. Teraz dalej, jak już mówimy o tym pozycjonowaniu, to kolejna rzecz. Często jest tak, że przeczytacie tytuł, on jest takim totalnym po prostu obrzydliwym clickbaitem i okazuje się, że treść nie do końca pasuje do tytułu. Czy znasz odpowiedź na to pytanie? Jeśli nie, policjant wlepi ci potężny mandat. Lepiej zapamiętać. I uwaga, jakby czytacie wstęp. Każdy kierowca powinien posiadać podstawową wiedzę na temat swojego samochodu. No, gratuluję, geniuszu. Nie jest to kwestia dobrego motoryzacyjnego wychowania, czy jakiejś szczególnej motoryzacyjnej wiedzy. To absolutna podstawa, której wymagają przepisy prawa. Jeśli nie będziesz potrafił udzielić odpowiedzi na podstawowe, na ogół proste pytanie, dostaniesz mandat. I niestety ten mandat może być wysoki. Jak uda wam się przebrnąć przez kilka akapitów z tekstami typu policyjna kontrola potrafi być stresująca, przecież policjant nie musi zatrzymać nas z jakiegoś konkretnego powodu, prawda? No to dobrniemy po wielu, wielu reklamach do informacji, że powinniśmy mieć gaśnicę i trójkąt, kurwa, w samochodzie i wiedzieć, gdzie one są. Na szczęście już większość mediów stara się od tego odejść i jednak mniej więcej pisać tytuły zgadzające się z treścią, chociaż i tak znajdziemy tam takie bardzo niekonkretne rzeczy typu pilna zmiana przepisów dla posiadaczy sportowych samochodów, czekali na to od lat, wielkie ułatwienie. Sprowadza się to do tego, cały trzystosłowny artykuł, że jakiś gościu powiązany z ministerstwem, to też znajdziemy po przeczytaniu czterystu słów o niczym, powiedział, że no, są szanse, że zrobią regulację pozwalającą przejść sportowym samochodom przegląd. Chodzi o to, żeby zachęcić człowieka do klikania i bardzo często tytuł jest dużo bardziej sensacyjny od zawartości artykułu. Od poniedziałku już nie można tak płacić za paliwo. Zmiany obejmą wszystkie stacje w Polsce, oto co się dokładnie zmienia. Myślisz, kurwa, nie wiem, może teraz tylko można płacić kartą, bo nie można gotówką, bo jakieś wały robili, nie wiem. Albo może inne faktury będą wystawiać. Ten tekst sprowadza się do tego, że podają przewidywane ceny paliw w następnym tygodniu, kurwa, i nazywają to wielkimi zmianami i tak już nie można płacić za paliwo. Gratuluję. To jakimś cudem jeszcze żyje, choć i tak już wszyscy jak słyszą tylko W R C kropka net, to mają takie, dobra, weź, wypierdalaj, nawet tego nie otwieraj. Jakimś cudem to jeszcze żyje. Aczkolwiek Taki model działania na szczęście jest też karany przez reklamodawców, którzy mają mózg. Także oni wygenerują sobie kliki z banerów automatycznie przydzielanych, ale nikt u nich nie weźmie takich prawdziwych lokowań, czyli nie wiem, artykułu sponsorowanego, jakiegoś testu sponsorowanego. Nikt tego u nich po prostu nie weźmie, bo to jest niepoważne medium. Przejdźmy do kolejnej jakby patologii, która bezpośrednio wynika właśnie z tego, jak działa to S E O i z tego, że najważniejszym wyznacznikiem zarobków najczęściej są kliki. Tu jest jakby liczba klików, tu jest dopiero powiedzmy powaga medium, jeśli chodzi o zarobki. Trzeba gdzieś to balansować, ale jednak kliki są ważniejsze. Także być może wiele razy spotkaliście się też z czymś takim, że klikając w artykuł okazało się, że w zasadzie to jest przepisany post z Facebooka, który był po angielsku i to się zdarza, że naprawdę czasami nie jest to nijak pogłębione, że to jest przepisany news z, po prostu ze strony po angielsku. No ogólnie takie rzeczy o niczym, ale z fajnymi tytułami. Miał odebrać nowe Ferrari, nawet nie wyjechał nim z salonu. No i mamy cały tekst, który jest przepisaniem jakby posta z Palm Beach County Fire Rescue. I, i tu nie jest nic dodane, tak w zasadzie nic. Tu się przyznaję, ja sam nie jestem święty, ja też to robiłem. Dlaczego to robiłem? Bo to się klika. Po prostu. Przepisujesz to i o, Ferrari spadło z windy, milion klików, nie? I to ci generuje większy dochód niż na przykład dokładny, pogłębiony test nowego samochodu. Także stąd to wynika, sami sobie jesteśmy winni, że w to klikamy. Czy to źle? Nie wiem, ale czy powoduje to niską jakość treści w, na portalach? No niestety tak. Ej, w ogóle W R C net, portal motoryzacyjny. Polacy powinni szybko wymienić paliwo do ogrzewania domu, węgiel może być wkrótce nie do dostania. W ogóle co to robi na portalu motoryzacyjnym? Znowu dochodzimy do kwestii, ilość jest jakością samą w sobie. Gdybyś wrzucał same pogłębione teksty, same pogłębione testy, ważne informacje, nie istniałbyś w mediach, bo inni tłukliby te artykuły o niczym, które żyją dwie godziny i po prostu by cię wyprzedzili i lepiej się pozycjonowali, więc musisz brać udział w tym wyścigu na kliki. Kolejna rzecz pod tytułem testy aut. No i z testami aut to jakby być może, nie wiem, oglądaliście też z branży technologicznej różne tam takie wzajemne zarzuty często były, że ktoś tam nie oznaczał sponsorowanego testu, jakiś test był opłacony, bardzo częsta praktyka. No więc testy aut. Jak działają w ogóle testy aut? Zacznijmy w takiej branży no, nowych samochodów, tak? Bo ja biorę sobie od kogoś, kto się do mnie zgłasza, kto jest właścicielem pojazdu, mogę mówić co chcę.
Natomiast testy aut nowych są wykonywane z parków prasowych importerów. Park prasowy no to to jest zestaw nowych samochodów dostarczonych przez producenta w celu ich promocji. To jest bardzo ważny punkt. Tak naprawdę celem jest promocja. Promocja poprzez udostępnianie ich dziennikarzom do testowania. Teraz jak wygląda proces takiego otrzymania samochodu do testu? No więc oczywiście mamy kogoś od P R-u. Ten ktoś od P R-u musi mniej więcej się orientować, jakie są media, na ile są ważne, kto jest kim. Zajmuje się tym, żeby umówić termin testu tego pojazdu, no i przekazać go, odebrać i tak dalej. Teraz na jakich warunkach się to dostaje? No, zazwyczaj jak jesteś ze zwykłych mediów, no to się zgłaszasz, prosisz, tam powiedzmy według prestiżu lub według tego, kogo lubi człowiek od P R-u, jest ustawiona kolejność otrzymywania auta do testu. No i też na ile je dostajesz, na trzy dni, czy na tydzień. No i też zależy od zwyczajów danego importera, czy dostaniesz tylko pełny bak paliwa, bo to jest w ogóle standard, pełny bak paliwa na test, czy na przykład dostaniesz kartę paliwową, bo importer jest miły i chce, żebyś więcej sobie pojeździł tym autem. No ogólnie brzmi jak żyć nie umierać, dostajesz nową furę zatankowaną do jeżdżenia za darmola. No ale musisz w zamian zrobić test, tak? No jakby to jest oczywiste, oni ci nie dają tego po to, żebyś sobie pojeździł i nic o tym nie zrobił, tylko dają ci po to, żebyś napisał jakoś test, żeby zwiększała się rozpoznawalność tej marki, tego nowego modelu. No i teraz dochodzimy do bardzo ważnej kwestii. Skoro samochody media dostają od, bezpośrednio od producenta, od importera, który chce, żeby one były promowane i chce, żeby się sprzedawały, no to dochodzimy do pewnej kwestii, która nazywa się: a co jak samochód jest chujowy? No i tutaj zależy od importera. Nie będę wskazywał palcem, ale są importerzy, byli przynajmniej, nie wiem jak jest aktualnie, bo już nie biorę nowych aut do testów, którzy jak się napisało niepochlebne testy, niepochlebne opinie na temat ich pojazdów, to stwierdzali, że masz bana na pół roku. Albo następny samochód ci damy, ale pod warunkiem, że test będzie pozytywny. Autentycznie takie rzeczy można było przeczytać lub usłyszeć od y, ludzi z P R-u danego importera. Po prostu. I to nie tak, że ktoś jechał po tych samochodach, jak ja jadę, po starych gruchotach, tylko napisałeś, no tutaj jest coś nie do końca, tu jest coś średnio. To już wystarczyło, nie? Już foch. Są też normalni importerzy, żeby nie było, którzy jak uczciwie napiszesz, że to, to, to jest nie tak, to, to, to jest okej, to powiedzmy powiedzą, dobra, git, damy następne auto, może ono będzie lepsze. A są tacy, którzy się obrażają i nara.
No ale to też generuje kolejną kwestię. Otóż często powstaje konflikt interesów, w którym jednocześnie dostajesz samochód do testów i rozmawiasz o kontrakcie reklamowym z tą samą marką. No i tajemnicą Poliszynela jest to, że trzeba wtedy, hmm, jakby to powiedzieć, żeby nie zostać zdemonetyzowanym. Trzeba zrobić coś miłego dla firmy, która ma ci dać to lokowanie, ten kontrakt, żeby ona chciała dać to lokowanie. Czyli na przykład, no trzeba troszeczkę ukolorowić test, nie będę mówił jakiej marki, i zrobić go tylko pozytywnym, żeby po prostu ta marka stwierdziła, no oni nas lubią, to damy im reklamę. Albo już mamy kontrakt reklamowy, a okazuje się, że samochód jest chujowy. No i co, i możesz o tym napisać? Tak i nie. Jak jesteś odważny, to możesz, ale ryzyko na to, że stracisz kontrakt, jest bardzo wysokie. W efekcie można trafić, ja tutaj w ogóle nic nie sugeruję, ale na przykład otworzyłem sobie Interia Moto, to wam zaraz przeczytam, na dwóch pierwszych z brzegu testach i miałem wrażenie, że czytam Skoda Karoq dwa zero T D I, nie? Otwieram sobie ten test i bardzo miło z ich strony, że dali tutaj spis treści. I uwaga, jak brzmi spis treści testu. Dlaczego silnik wysokoprężny to doskonały wybór? Auto na każdą okazję. Jest zaskakująco rodzinna. Uniwersalność ma swoją cenę. Myślisz, o wreszcie. Podali jakieś wady. To jednak testa nie... No i tutaj możemy się dowiedzieć, że jedyną wadą, trudno przecenić dynamikę i niskie spalanie. Wady? A, że nie można kupić automatu i napędu na jedną oś. I, i to jest koniec wad. Oczywiście można założyć, że może Skoda Kodiaq nie ma żadnych wad, a Seat Ateca, no tutaj już, prawda, w spisie treści jest po prostu nadwozie i stylistyka, wnętrze i wyposażenie. No ale po czym poznać, że trzeba dbać o stosunki z importerem. W kabinie upływ czasu widać nieco bardziej, jednak nie znaczy to nic złego. Czyli generalnie wnętrze jest przestarzałe, ale nie mogę napisać, że to chujowo i że nic z nim nie zrobili. Także jeśli wydaje wam się, że testy bywają zbyt pozytywne wszędzie nowych aut, no to odpowiedź jest prosta, bo nie można podpaść importerom, więc zwłaszcza jak się nie ma super pozycji, nie można za bardzo krytykować tych aut, bo się ich kurwa nie dostanie. I nie dostanie się kontraktu. Zresztą tutaj dochodzi kolejna rzecz.
Z tego samego powodu na przykład nie jest w dobrym tonie pisać o akcjach serwisowych. Lepiej nie pisać o popularnych usterkach, bo może się obrazić importer i nie da reklamy, i nie da samochodu. Także jest coś takiego, że... I to nawet nie jest tak, że oni ci to piszą wprost, ale redakcje się autocenzurują, żeby nie stracić kontraktów. Też nie jest tak, że to te wszystkie testy są jakby bez sensu, nie można powiedzieć źle i tak dalej. Z mojej pamięci pracy w Autoblogu krytyka była dopuszczalna, nie tak chamska jak moja, ale jakby to nie było też tak, że nigdy nie dostaliśmy dyspozycji, żeby kłamać. I też z tego, co widziałem, poza tym na przykład na Rzeczpospolitej sobie przeczytałem dwa pierwsze testy z brzegu, też tam znalazłem uczciwie wymienione wady. Także nie jest też tak, że nie istnieją uczciwe testy. No i jeszcze chciałem wam opowiedzieć o ostatniej rzeczy, to powiedzmy taka ciekawostka, jak wygląda temat prezentacji aut najnowszych, te, te takie pierwsze sneak peeki, że tak powiem. No więc jeśli zdarzy wam się zobaczyć materiał, obejrzeć materiał, w którym ktoś opowiada o wspaniałym wyjeździe, wspaniałej wyprawie zagranicznej i tam się przewija jedna marka, jeden e, model czy coś takiego, no to to nie jest tak, że on wam przygotował wspaniały wyjazd z własnej kieszeni, żeby wam go nagrać, że o, zobaczcie ile wspaniałych rzeczy, tylko dostał zaproszenie od firmy. Nie ma w tym nic złego. Na wyjazd prasowy tak zwany, w ramach którego dostaje się do testów jakiś samochód, czy zwiedza się na przykład fabrykę tej firmy, są jakieś dodatkowe atrakcje. Najczęściej jest to kolacja dla dziennikarzy z alkoholem lub bez. No i po, potem jest dzień testów. No, normalna sprawa, firma jest miła i sympatyczna, bo chce, żeby, żebyś napisał, pokazał ich najnowszy produkt i najlepiej, żebyś czuł się dobrze, bo wtedy dobrze o nim napiszesz. Aktualnie to wygląda dość normalnie. Zazwyczaj jest to zrobione z rozumem i godnością człowieka, przynajmniej na tych wyjazdach, na których ja byłem. Natomiast krążą zajebiste opowieści o tym, co działo się kiedyś. Ja tego nie widziałem na żywo, natomiast wiele opowieści usłyszałem, więc na przykład popularną praktyką było to, że niektórzy dziennikarze nie wylewali za kołnierz do tego stopnia, że następnego dnia nie byli w stanie po takiej kolacji dla dziennikarzy prowadzić samochodu. Więc na przykład cały dzień spędzali lecząc kaca i śpiąc z drugim dziennikarzem, który prowadził, na miejscu pasażera, a potem jakby nigdy nic wracali i pisali swoją opinię na temat tego, jak samochód się kurwa prowadzi. I to w ogóle był standard. Ktoś powie, no ale jak on mógł napisać? No normalnie mógł napisać, pisał pozytywnie, żeby potem dostać kontrakt reklamowy, a potem wielkie zdziwko, wszystkie nowe samochody są zajebiste w testach. I ktoś powie, no ale pewnie tak było zawsze. No nie.
Jak sobie przeczytacie stary motor, to oni na przykład po Polonezie nowym jadą jak po burej suce i F S O i tak im dawało po raz kolejny, bo nie miało wyboru. Jeszcze podobno wspaniałe były, to jest taka miejska legenda, y, testy nowych ład. Podobno na testach nowych ład to było najgrubiej. W sensie podobno tam to w ogóle i laptopy, i panie do towarzystwa, i w ogóle wszystko. Jakby z kranów le- lał się, żebyś tylko napisał, że nowa Łada jest wspaniała, chociaż była chujowa.
Johnny Walker, rozumiesz?
Swoją drogą, ja za każdym razem jak tak sobie myślę o tym, że wszyscy muszą, tak wiecie, delikatnie pisać o tych nowych autach, to zawsze rozważam, czy nie zrobić oddzielnego kanału albo serii, w której opowiadam o nowych autach, ale szczerze. Czyli po prostu nie biorę ich od importerów, chyba że będzie jakiś importer z jajami, tylko od użytkowników i opowiadam szczerze, co jest dobre, a co jest chujowe, a nie, że mm, no, ma pewne niedostatki, no wnętrze no, nie było odświeżone, ale to dobrze. Gdzie powinno być powiedziane, że no, wnętrze jest kurwa przestarzałe, nic w nim nie zmienili i jakby puścili to jako nowy model, nie? Nie można tak napisać, po prostu nie można, nie dostaniesz drugiego auta. Także chodzi mi takie coś po głowie, może kiedyś coś takiego będzie. Także podsumowując, co jest nie tak z branżą moto, no to tak naprawdę mamy trzy główne podpunkty, jeśli się dobrze, jeśli dobrze liczę, czyli pisanie pod S E O koślawych, obrzydliwych tekstów, clickbaitowe tytuły mające niewiele wspólnego z zawartością i ogólnie prymat takich treści, które są o niczym i są przepisanym postem z Facebooka. No i trzecie, czyli ta zależność od importerów, która sprawia, że pewnych rzeczy nie można pisać, że testy wyglądają jak wyglądają, że czasami zakrawają o nieoznaczoną reklamę. To są takie trzy główne patologie. Czy dałoby się je rozwiązać? Moim zdaniem można by przejść na model subskrypcyjny, jeśli chodzi o te lepsze teksty, żeby one się finansowały. Model subskrypcyjny, w którym po prostu te ważniejsze, fajniejsze teksty, jak już w wielu lepszych mediach w tej chwili internetowych, po prostu trzeba płacić jakąś niewielką kwotę miesięcznie i móc czytać dobrej jakości treści. Tylko mam wrażenie, że wszyscy się trochę boją przejścia na ten model, że ludzie przestaną ich czytać. No i to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że choć trochę wam naświetliłem kulisy mediów motoryzacyjnych. Może nie było to tak wspaniałe jak w filmach Papryka Vegi. Nie, nie było pościgów, wybuchów i y, nadmiernej liczby przekleństw. No ale no chuj. Zobaczymy, czy wam się spodoba taka forma tego, takich czasem vlogo długo felietonów. No i to tyle. No i widzimy się zapewne w czwartek już normalnie na filmie, bo czuję się zdrowy. A potem znowu w niedzielę na teście jakiegoś śmietnika i czekam na pozwy od redakcji, które dziś obrażałem. Nara.